Rozpoczynamy ceremonię dekoracji. Turniej w Darłówku generalnie dobiegł końca. W piątek zmagali się Łodzicy, wczoraj kadeci, a w dniu dzisiejszym zakończyliśmy finał województwa zachodniopomorskiego w siatkówce plażowej juniorów. I mamy cztery wyłonione pary, które awansowały do półfinałów Mistrzostw Polski, które odbędą się w Pucku za 2 tygodnie. Przepraszam, za właściwie za 2,5 tygodnia, tak będąc dokładnym. W dniu dzisiejszym gościmy przedstawicieli Urzędu Miasta w Darłowie, pana Czesława Woźniaka oraz pana Zbigniewa Więczarskiego, którzy wręczą medale i dyplomy, a sędzia główny pan Artur Dzięcielski wręczy wam komunikat organizacyjny z Pucka na zawody, które pojedziecie. Moja serdeczna prośba, podobnie jak wczoraj, gdyby nie daj Boże zdarzyła się jakaś kontuzja lub też jakaś para nie może z jakichś powodów jechać, żeby to zgłosić wcześniej do Wydziału Siatkówki Plażowej Zachodniopomorskiego Związku Piłki Siatkowej, bo jest taka możliwość, żeby jeszcze ewentualnie zmienić kontuzjowanego zawodnika lub niejadącą parę. To taka uwaga, mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku i pojedziecie w takiej ósemce, jak stoicie. I czwarte miejsce, awans do Mistrzostw Polski. Gospodarze KS Stocznia Darłowo, przyjemny akcent na koniec tego turnieju. Maciej Paczkowski i Kacper Buczkowski. Prosimy bardzo. Brązowe medale i również awans do Mistrzostw Polski. Zespół MMKS Maraton Świnoujście, podobnie jak wczoraj, na trzecim miejscu Mateusz Pabiś i Paweł Kruk. Gratulujemy również. Panowie są oczywiście z Polski, proszę się nie sugerować napisem na koszulce.
Tak, cztery miejsca. Cztery z Piasta Darłowo. Ale fajnie, ale to jest klasa, pięknie, tak? No, pięknie, dobrze. To są zachodniopomorscy, oni są zakwalifikowali do Polski. To byli dorosłe.
Na miejscu drugim Mateusz Górecki i Michał Staniucha, UKS Barnim Goleniów. Srebrne medale.
To jest
I mistrzowie województwa zachodniopomorskiego w siatkówce plażowej kadetów wczoraj i dzisiaj juniorów, jak się okazało, Mateusz Łyszkowski i Tomasz Wierzbicki. Zapraszamy na złote podium. Tak, mamy podwójny brąz i podwójne złoto. Wszystkim parom życzymy jak najlepszych wyników na półfinałach w Pucku i awansów oczywiście do Mistrzostw Polski, do turnieju finałowego. Dziękuję sędziom, panu Arturowi Dzięcielskiemu, pani Justynie Więcek, panu Mateuszowi Tkaczowi, pani Sylwii Stańczyk, panu Piotrowi Chojnackiemu, panu Arturowi Dzięcielskiemu i panu Jerzemu Janeckiemu i Pawłowi Sołtysiakowi, który jest w tej chwili w namiocie, demontuje sprzęt. Powiedziałem Danielowi Igielskiemu. To jeszcze pogratulujemy zawodnikom, panowie sędziowie i panie sędziowie i wspólne zdjęcie. Dziękuję serdecznie.
Jest tabliczka taka powiedzmy.
Zdjęcie sobie chcę zrobić.
Brawo!
On jest organizatorem tej imprezy. Tak, ja staję dzieci było wpisowe do tego turnieju.
Tylko ej, licencji nie kupujecie, licencje są ważne, nie?